Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz. Dzisiaj ubijemy pierwszy raz Tytana, który znajduje się tutaj, przejście dostępne od 266 do 500 poziomu. I lecimy, o, ile tu już jest osób. I tutaj w katakumbach Antycznego Gniewu znajduje się Tytan. Także zapraszam do oglądania.
Gold walls that I built for you just to dig me out with silver spoons. No, I didn't see it coming. Oh, gold walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't, no, I didn't see it coming. Well, I got your love and I got your message. I want you to know that you are the love of my life, the love of my life. You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Gold walls that I built for you just to dig me out with silver spoons. No, I didn't see it coming. Oh, gold walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't, no, I didn't see it coming. Well, I got your love and I got your message. I want you to know that you are the love of my life, the love of my life. You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life.
I lecimy ostatnie 15% kolosa, WERNORADZKI drakolisz. 12%. To jest moje pierwsze bicie w sumie tego kolosa. Sam jestem ciekaw, jakie losy z niego będą. Jak na pierwsze bicie, powiem wam, nie jest tak źle, mimo że wali tyle CB-ków, ale ostatnie 9% podejrzewam, że ta walka musi zakończyć się sukcesem po naszej stronie. 7%. Jeszcze ma absorpcję. Kurde, teraz wali tymi, wali specjałami. 5%. 4, 2, lodowa strzała. I ostatni 1% i koniec. Co my tu mamy? Kobierzyn, ręce hero, Trejus, złotko. Ech, uni naszyjnik dla mnie. Sepo, łapy hero, Rane naszyjnik uni, Wawrael uni mieczyk, Bongo miksturka. No i na tym się skończyło przegląd lotów. Dzięki bardzo chłopaki, fajnie się go biło, no i bijemy go pewnie, mam nadzieję, że niebawem.